Tego nie ruszasz.
Ej no, wiesz Tomek, bo moje życie jest inne. Jak mogę zrobiłem trzy razy, bo nie wiem. O, czekaj. Może jakiś potiona, night olej.
U, u mnie siedzisz w lawie.
A teraz?
O, o, ja! Od razu ci się poprawił jakość.
Cholera, głupie lagi.
Za co?
Myszka jest za daleko. To ta czapka do ciebie.
Musisz do mnie przychodzić. O, ty cały czas płoniesz.
Oj tam, oj tam.
Ej, zbierzmy ten koper.
Kopię.
Ej, czemu mam nad sobą kryształ?
Jaki masz nad sobą kryształ?
No, to chyba przez to, że trzymam Large Amethyst.
Po co zrobiłeś large ametyst?
Nie ma... Bo mogę.
No nie możesz.
Tutaj mam barwnik czerwony. Się, y, kryształy czerwone.
Rubiny? Dobrze. Nie rób large rzeczy, bo nie wiemy, do czego jeszcze służą za bardzo.
Ja kojarzę, że to coś było związanego z gemami chyba. Masz, wykop to.
O, lawa.
To ważny ten.
Jezu, cały czas skakujesz do tej lawy.
Już nigdy więcej nie wskakuje.
Ej, wow, pamiętasz, co myśmy kiedyś zrobili?
Głupi le... Co?
Chyba kogoś ścina.
No.
<laughs>
Hm. Podajcie.
To nie jego wina. To, że ma rodzaj. Czekaj, y...
Gdzie jesteś teraz, y, Mitonik?
Ja, no ja tutaj już lecę do was.
No to widzisz mnie?
Czekaj.
A, jest.
W jakim sensie widzę? Na mapie?
Czekaj, ja włączę mapę. Musisz iść tak w prawo, nie schodząc do jaskiń, żeby być totalnie nade mną. Wtedy wykopiemy na szybko y, taki dół i tu jest ogromny zbiornik lawy.
Aha, okej.
No i to jest, i akurat obok jest jeszcze zbiornik wody i to jest coś takiego, że możesz tak wlewać wodę z kubków, że
Będziesz miał mnóstwo lawy i się nie upaprasz.
no, że od góry wlewasz wodę, której będziesz miał nieskończoność i będzie to wszystko zlatywać do lawy, będzie robić obsydian. Idź jeszcze w prawo.
Stoisz w tym miejscu, Tomek, czy mam laga?
Stoję, stoję. Idź w prawo.
Dobra.
I stój. Za- I ja już... Yy, czekaj, już się tepam do ciebie i yy, idę. I będziemy razem kopać, a Toni tam pozabija potworki, po expi, poznajduje trochę rzeczy. Okej?
A jak można expić, gdzie nie ma levelu?
W sensie, że znajduj skrzynki.
Mogę znaleźć jakieś przejście do tych.
Szukaj. No i jak będziesz znajdował ory, zwłaszcza lepsze niż, znaczy lepsze niż copper lead, to na pewno zbieraj takie jak silver czy platinum, bo one są jeszcze bardziej przydatne. Tamte się idą głównie na dekoracje i na sprzedaż, a reszta jest w miarę przydatna. O Jezu. Musimy zrobić kiedyś, nie wiem, na przykład inwazję goblinów, Blood Moon i Rain i wszystko naraz, żeby... O dobra. Jako... Au. Ja kopię z prawej.
Kinie.
Eee, złota skrzynia!
O, nie mogę dychać!
O, ja też. Co ty robisz?
Jest, jest, tak! And... O, zabij to!
Idziecie do mnie?
Au! Dwa gold coiny. Potka taka to dla ciebie. dziewięć platinum bar. Dla ciebie jest... O, jest!
O!
Dobrze, N P C tam przyszedł. I to. I to.
A czekaj, ja to mam? Ale to mam.
I to.
Ja mam nawet silniejsze.
Dobra, weź pozbieraj te statuetki. I jeszcze tam po lewej. I te strzały weź. I to fajnie, już mamy kolejny taki biom, to się bardzo nam przyda.
Jej, Jesters.
Dobra, czekaj, tędy.
Musimy się pospieszyć, bo woda nas niedługo dogoni.
Bo mnie nie zlatuje. W ogóle.
Mnie w sumie też.
Oh my! Złota skrzynka! Oh, goddammit.
Erasmus!
Raz.
Erasmus! Yes! O, kolejny ekstraktinor to dobrze, chociaż nam już niepotrzebny. Throwing knives, healing potki, glow sticky to dla ciebie i gold coin. Dobra, nic ciekawego. Ładny tylko ten.
To teraz musimy znaleźć miejsce, gdzie kopaliśmy.
Wszystko okej u was?
Yes. Dobra, tutaj kopaliśmy. O Boże! <laughs> Potk.
Dobra.
Tak kopali. No właśnie.
Nie! Ale w sumie tak jak tutaj jest, co nie?
No. To znak. God damn it. O, skrzynka!
Tak. Tak. To tak, glow sticky. E, Gravitation Potion dwa. I e, Precise Hermes Boots.
Co to robi?
The wearer can run super fast.
A ty masz? Jakże, jak?
No ja je mam.
To mi daj.
Tylko one mają plus dwa procent critical strike chance, a ja mam plus dwa procent melee, melee speed.
No to mi daj jakieś.
Ludzie foch, ja tutaj kopię bardzo głęboko, ja już tam już prawie przy piekle, a wy...
Jak my prawie przy piekle. Wiesz, że my kopiemy w tym miejscu, gdzie ty jesteś?
<laughs> Prawie przy piekle.
No przepraszam, poszedłem do was w tym momencie. Tak. Prawie przy piekle, tam zaraz pokażę, patrzcie cały czas na mnie.
No a patrz, jaki my tunel wykopaliśmy. A nie, nie widzisz.
Ten już jest w piekle.
<laughs>
Dobra, pozbierać moje golda.
Słychać tylko było takie.
Chodź szybko. O, już jest ten zbiornik.
O.
Ej, widzisz mnie, Toni?
No, lecisz do mnie.
A dobra, to czekaj, to idę do ciebie.
Właśnie zabiłem czerwonego slime'a, tego bardzo mało ten, bardzo żywotnego i dostałem z niego golda.
Ej, bardzo potrzebna mi jest lina.
No nie.
Mam dla was kilka itemków, chodźcie tu. Tutaj jestem, Tomek. Kim to? Aj, gwiazda, ale wyrzuciłem ją w dzień. Amestyt.
Nie mogę podnieść <laughs> tego. O, podniosłem.
Tak.
Podniosłem.
Teal mushroom.
To wszystko? Lag? Czyżby to mój problem z internetem? Nie wiem. Moment, cięcie.